Forum Krynickie to okazja do nawiązywania relacji, a ten kapitał społeczny czy relacyjny to jest zawsze w każdym regionie podstawa rozwoju. No po prostu trzeba ze sobą rozmawiać. Na szczęście ta po powrót do rzeczywistości pokowidowej nam to umożliwia. Mamy bogato reprezentowany biznes, również oczywiście władze, czy to władze głównie samorządowe, ale też centralne. Mamy też ośrodki naukowe, no i po prostu czasami rozmowy nawet kuluarowe mogą skutkować no, dobrymi rozwiązaniami, które potem trzeba w życie wprowadzać. Cieszymy się, że Wyższa Szkoła Biznesu National Louis University, która, która i w Małopolsce, i na Sądecczyźnie oczywiście wyrosła, wyrosła z biznesu. Myślę, że w tym momencie jest też rozpoznawalna, przynajmniej w Polsce. Jest obecna. Mamy nadzieję włączać się, włączać się do, do dyskusji, proponować, proponować różne rozwiązania, które testujemy u siebie. Nasza uczelnia znana jest z tego, że nie tylko kształci osoby, i to głównie osoby dorosłe, ale też jest obecna w biznesie. Funkcjonujemy mocno też jako firma taka, która wspiera zarządzanie, wspiera technikami informatycznymi, czyli w tym momencie te tematy są najpopularniejsze. No i mamy nadzieję, że nasi, nasi studenci i obecni studenci, którzy są naprawdę z całego świata, i wykładowcy, i studenci, można powiedzieć, wyrastając, podobnie jak firmy te główne sądeckie, wyrastając tutaj lokalnie, udało nam się podbić, no przynajmniej Polskę. Szybko zmieniający się świat po prostu wymaga tego, że niekoniecznie musimy bazować czy opierać się, jak to osoby mojego pokolenia są przyzwyczajone na studiach e, długich cyklach, e, można powiedzieć trzyletnich, pięcioletnich, ale oferujemy też dużo rocznych programów, a także poszczególne moduły, teraz mikropoświadczenia, bo tak to ładnie się fachowo nazywa. Widać ogromne za, za, zainteresowanie rynku, szczególnie jeżeli te mikropoświadczenia czy te, te małe moduły są oferowane w taki wygodny sposób jak u nas, czyli, czyli możesz wziąć udział w takim module online. Jeżeli chodzi o studia M B A, to w tym momencie kształcimy kilkuset studentów. To jest ogromna, ja jak mam zajęcia z tymi studentami, no to nie wiem, kto się więcej uczy, czy, czy, czy studenci ode mnie, czy, czy ja od studentów. To jest ogromne miejsce, gdzie można wymieniać swoje doświadczenia i to bym powiedział, że jest chyba największa wartość tych studiów M B A. Staramy się, żeby oczywiście ci studenci, którzy te, ten program w większości jest realizowany online, ale też zawitali na Sądecczyznę i mieli możliwość i spotkania się, i też zobaczenia, można powiedzieć, uczelni już w takim trybie on campus.
No i to cieszę się, bo to spotkanie już jest niedługo, za miesiąc. Mam nadzieję się spotkać ze swoimi studentami i, i porozmawiać twarzą w twarz. Ci milionerzy też działają na rzecz regionu. Działają na rzecz regionu. Może oczywiście możemy się tutaj dyskutować o, o kwestii wynagrodzeń, tak, średnich. Natomiast dużo dobrego na pewno na region przynieśli, bo te firmy, które, które wyrosły tu na Sądecczyźnie i które cały czas rosną, tak? Jest dużo firm już może nie aż tak popularnych, jeszcze nie tak, brandy nie są aż tak bardzo znane e, powszechnie, natomiast jest to okazja, żeby był transfer i ludzi, i technologii do regionu. No to, co między innymi nasza uczelnia stara się głównie realizować, czyli transfer wiedzy, tak? Transfer wiedzy, rozwój wiedzy na pewno, ale też transfer wiedzy to jest niesamowita wartość, można powiedzieć, tych firm, które tutaj, które tutaj wyrosły i które niektórym osobom umożliwiły tytułowanie się milionerami, chociaż myślę, że to nie jest dla nich najistotniejsze.